Zawody łazików marsjańskich, European Rover Challenge, ponownie w Kielcach. Kielce ponownie będą gospodarzem międzynarodowych zawodów robotów marsjańskich European Rover Challenge. To największe w Europie międzynarodowe zawody robotyczno-kosmiczne. Szósta edycja European Rover Challenge odbędzie się na Politechnice Świętokrzyskiej, która jest współorganizatorem wydarzenia. Łukasz Wilczyński, prezes Europejskiej Fundacji Kosmicznej i zarazem główny pomysłodawca European Rover Challenge podczas konferencji zorganizowanej w Politechnice Świętokrzyskiej, zapowiedział, że w tym roku impreza odbędzie się w dniach jedenastego do trzynastego września. Rejestracja zespołów do pierwszego etapu zawodów rusza dwudziestego siódmego stycznia. Wprowadzone zostaną nowe kategorie nagród. Będziemy promować profesjonalne i nietypowe konstrukcje łazików. Pojawi się nagroda dla najlepszego debiutującego zespołu oraz najlepszych drużyn spoza Polski i Unii Europejskiej. Zapowiedział, że konkurencje będą bardziej wymagające. Musimy podnosić poprzeczkę. W tym roku będziemy kładli duży nacisk na autonomię robotów, czyli możliwość sterowania łazikami bez pomocy kamer nawigujących. W konkurencji Science pojawią się dodatkowe wymagania dotyczące badania próbek gleby zbieranych przez łaziki, mówił Wilczyński. Zmieni się także wygląd i kształt toru, ale podobnie jak w poprzednim roku będzie on przypominał powierzchnię Marsa. Tor będziemy tworzyć przy współpracy z geologiem planetarnym. Planujemy wybrać fragment Marsa i w skali mikro odtworzyć go na terenie kampusu Politechniki Świętokrzyskiej. Współorganizatorami wydarzenia są między innymi samorządy Kielc i województwa świętokrzyskiego oraz specjalna strefa ekonomiczna Starachowice. Renata Janik, wicemarszałek województwa, stwierdziła, że zawody stają się marką regionalną, gdzie spotyka się nauka i biznes. Z uwagi na promocję regionu, zawody mają ogromne znaczenie. Wierzymy, że tegoroczna edycja będzie się cieszyła dużą popularnością, mówi Renata Janik. We współpracę przy organizacji imprezy ma się także włączyć Europejska Agencja Kosmiczna. Udział w ubiegłorocznej edycji European Rover Challenge wzięło dwadzieścia osiem zespołów z trzynastu krajów świata. Imprezę odwiedziło ponad dwadzieścia pięć tysięcy gości z całej Polski. Wśród uczestników byli także przedstawiciele największych agencji kosmicznych, między innymi wiceszef NASA, P A P, Nauka w Polsce, Wiktor Dziarmaga.